Cześć! Witajcie w podcaście Palpitacje, w którym opowiadam dla Was straszne, dziwne i niepokojące historie, mając nadzieję, że przyprawią Was o szybsze bicie serca. Ja jestem Magda, napisałam powieść kryminalną Ogród Zły, a opowieść, którą dzisiaj usłyszycie, jest w całości mojego autorstwa. Zanim przejdziemy do audycji, zachęcam Was do subskrybowania kanału, abyście natychmiast otrzymywali informacje o nowych odcinkach, do zajrzenia na mój profil na Instagramie palpitacje.podcast oraz na stronę palpitacjepodcast.pl. Tymczasem przejdźmy do dzisiejszej opowieści. Lato 1997 roku. To, o czym opowiem, zdarzyło się latem 1997 roku. Zaczynał się właśnie lipiec. Ja i moja najlepsza przyjaciółka Matylda skończyłyśmy z sukcesem zdawać wszystkie egzaminy w sesji na studiach. Dni były upalne. Pamiętam jak dziś, że podczas jazdy pociągiem z trudem nabierałyśmy powietrza i przez całą 7-godzinną podróż stałyśmy na korytarzu z głowami tuż przy otwartych okienkach. Pęd powietrza był tak głośny, że jeszcze przez długi czas szumiało mi w uszach. Gdy jednak dotarłyśmy z obskurnego dworca do domu rodzinnego Matyldy, niebo już od dawna było ciemne, atramentowe, a na zachodnim horyzoncie, widocznym jak na dłoni, bo dom otaczały tylko bezkresne pola, nie widniała nawet różowa kreska słonecznych promieni. Wraz z nadejściem mroku zrobiło się też chłodniej. Zelżał ten duszny upał, który tak mnie męczył, i idąc z ciężkimi torbami żwirową drogą, cieszyłam się zapachem wilgotnej, wiejskiej nocy. Wiejskiej to za dużo powiedziane. Matylda nie mieszkała na wsi, nawet nie w wiosce, to miejsce wypadałoby nazwać raczej osadą. Oprócz domu, w którym się wychowała, wśród pól stało tylko gospodarstwo, opustoszałe od wielu lat, po tym jak jego jedyny właściciel zmarł. Miejsce, do którego zmierzałyśmy, znałam jak dotąd tylko z opowieści przyjaciółki. Poznałam ją 3 lata temu, podczas pierwszego dnia zajęć na studiach, ale dotąd nie udało mi się odwiedzić jej rodzinnych stron. Moja matka mieszkała znacznie bliżej uniwersyteckiego miasta, więc jeśli udawałyśmy się gdzieś wspólnie na weekendy, to raczej do mojego domu. Poza tym odnosiłam wrażenie, że Matylda niechętnie opowiada o domu, rodzinie, nie chce mnie tu zaprosić i nie chciałam nigdy być natrętna. Niecałe pół roku wcześniej przyszły straszne wieści. Rodzice Matyldy i jej młodszy brat, 12-letni Antek, zginęli w wypadku. Wypadek miał zdarzyć się w domu. Chodziło o zatrucie tlenkiem węgla. Ich zwłoki odnaleziono dopiero po 2 tygodniach, kiedy pracodawca ojca poważnie zaniepokoił się jego nieobecnością w fabryce, a szkoła zainteresowała się tym, że Antoś omija kolejne lekcje. Matylda nie lubiła o tym opowiadać, więc nie znałam żadnych szczegółów tego wydarzenia, ale wiedziałam, że po śmierci rodziców do domu wprowadziła się jej babka, która obiecała go doglądać do czasu, aż spadkobierczyni nie zdecyduje co dalej.
Kiedy zobaczyłam ten dom wyrastający z pola pod sierpem księżyca jak zły omen, pomyślałam, że Matylda, która przyjechała tu posprzątać, zastanowić się nad dalszymi losami nieruchomości, będzie miała ogromnie dużo pracy. Zobowiązałam się przyjechać tu z nią i ją wesprzeć i chociaż początkowo nie była pozytywnie nastawiona do tego pomysłu, w końcu uległa. Musiała zdawać sobie sprawę, że nie poradzi sobie w pojedynkę, a babcia, schorowana staruszka, nie zdoła pomóc w sortowaniu staroci. Budynek wyglądał, nie przesadzam, jak żywcem wyjęty z horroru. Żółty tynk, którego kolor przyjmował trupi odcień przez srebrny blask księżyca, złaził płatami jak skóra strędowatego człowieka. Pod spodem rdzawiły się kruszejące cegły, zakryte częściowo bujnym winobluszczem. Ciemne okna miały całkiem nowoczesne, plastikowe ramy, które jednak w kontraście do obłupanych ścian sprawiały niemiłe, niezachęcające wrażenie. Obrazu rozpaczy dopełniał dach, czarny od papy bitumicznej, pewnie azbestowej i trującej, z którego w niebo sterczał blaszany komin. Otaczająca posesję metalowa, pordzewiała miejscami siatka poruszała się w rytm porywów wiatru. Matylda dziarskim krokiem zeszła ze ścieżki, rzuciła torbę na porastającą podjazd mokrą od rosy trawę i wygrzebała z kieszeni swetra pęk kluczy. Było tak ciemno, że chwilę zajęło jej znalezienie właściwego, ale wreszcie udało jej się otworzyć furtkę, która zachrzęściła w proteście, ale otworzyła się na tyle, byśmy przeszły na drugą stronę. Pająki i inne nocne owady rozpierzchały się pod naszymi stopami, kiedy szłyśmy w kierunku ganku. Matylda nie bez trudu odszukała w mroku zamek i siłowała się przez moment z zastałym mechanizmem, ale zaraz drzwi otworzyły się, skrzypiąc niemiłosiernie i ze środka powiało smutnym zapachem rozkładu, który zawsze towarzyszy opuszczonym domom. Twoja babcia chyba nie sprzątała zbyt często. Zauważyłam, krzywiąc się, bo piwniczny cuch był naprawdę niepokojący.
I tak cud, że staruszka dawała tu sobie radę.
Westchnęła Matylda.
To takie odludzie.
Przytaknęłam i chwilę czekałam, aż przyjaciółka znajdzie staromodną skrzynkę z bezpiecznikami i uruchomi prąd. Za moment szary od pajęczyn klosz lampy w przedpokoju rozjarzył się mdłym, pomarańczowym blaskiem i ukazał mi wnętrze domu. Weszłam ostrożnie do środka, a Matylda zamknęła za mną drzwi na zasówkę. Nie było zbyt wiele do oglądania. Poza przedpokojem zawalonym całą stertą gratów typowych dla starych domów, kaloszami, krzesłami, walizkami, w parterowym domku znajdowała się tylko skromnie urządzona kuchnia, nieduży salon z piecykiem, pokój, który, jak założyłam z powodu plakatów na ścianach, zajmował Antek, brat Matyldy, i łazienka. Wnętrza były obskurne, ale nie spodziewałam się niczego innego. W tej kuchni, w której na ścianach wisiały drewniane, lakierowane szafki odrapane przez Matyldę, gdy była dzieckiem, czułam się nawet przytulnie, przyjemnie. To właśnie tam usiadłyśmy z kubkami mocnej, niedobrej herbaty zaparzonej przez moją przyjaciółkę, chcąc trochę odpocząć po podróży.
Dałam jej chwilę, by przywykła do tego, że znowu jest w domu rodzinnym, bo wiedziałam, że nie jest to dla niej łatwe. Przebywanie w miejscu, w którym jeszcze do niedawna mieszkali jej rodzice i ukochany braciszek. Teraz pozostała po nich tylko smutna pustka, sentymentalne drobiazgi w stylu ulubionego kubka, maskotki albo zdjęcia. Tak, to musiało być dla niej trudne. Wiem, jak się czuła, bo sama w liceum straciłam ojca. Jego nieobecność mocno się na mnie odcisnęła. Rozumiałam więc milczenie Matyldy i jej przygnębienie. Jednak cisza po jakimś czasie stała się zbyt uciążliwa. Wśród otaczającej nas pustki była bardziej nieznośna niż w mieście, gdzie zawsze coś rezonowało. Słychać było ciche słowa sąsiada, przepływ wody w rurach, skrzypienie kroków albo terkot tramwaju. Tutaj cisza wierciła w uszach, przyprawiała o dreszcze. Jaki mamy plan? Spytałam więc w końcu, dopijając herbatę. Wzruszyła ramionami.
Myślę, że ja zajmę się wybieraniem tego, co chciałabym zatrzymać, a co pójdzie do śmieci.
Powiedziała po namyśle.
Jeśli chcesz, możesz mi pomóc w sprzątaniu tego, co zostanie. Sortowaniu śmieci, czyszczeniu podłogi i tak dalej.
Jasne, rzuciłam. W końcu po to z nią tu przyjechałam.
Dzięki.
Uniosła na mnie zmęczone spojrzenie.
Dzisiaj chyba jedyne, co możemy zrobić, to pójść spać. Rozłożę nam kanapę w salonie, chyba że chcesz spać na tapczanie u Antka.
Nie, możemy razem. Źle mi się sypia samotnie w obcym miejscu. Matylda przygotowała nam miejsce do snu, podczas gdy ja się myłam. W łazience była tylko niewielka wanna, a woda była letnia, ale było mi wszystko jedno. Chciałam tylko iść spać. Gdy wreszcie przyłożyłam głowę do poduszki, zalatującej mocno stęchlizną, ale miękkiej, usnęłam prawie od razu. Obudziłam się jednak zupełnie nieprzytomna parę godzin później. Było całkiem ciemno, więc księżyc musiał już zajść. Bałam się jednak szukać dłonią w torbie leżącej na podłodze zegarka. To był irracjonalny strach, tak przynajmniej sobie wmawiałam, aż do chwili, kiedy zorientowałam się, co wyrwało mnie ze snu. Spod rozłożonej kanapy wydobywały się chroboty, dziwne skrobanie po drewnianej, powycieranej podłodze. Szturchnęłam Matyldę, przekonana, że to myszy albo coś w tym rodzaju. I moja przyjaciółka usiadła, odgarniając długie, miedziano-rude włosy z zaspanej twarzy. Słyszysz to? Wsłuchała się przez moment w skrobanie, które nie ustało.
Szczury?
Zapytała niepewnie.
Albo myszy. Zawsze tu były.
Pod podłogą?
Na strychu, ale może dźwięk się niesie.
Chcesz tam zajrzeć? Matylda drgnęła w odpowiedzi na to pytanie, ale kiedy się odezwała, nie brzmiała na przestraszoną.
W porządku, zerknę. Po twojej stronie łóżka leży latarka. Podaj mi ją.
Zrobiłam, o co prosiła, i Matylda włączyła światło. Żółty snop padł na ścianę oklejoną wytłaczaną w róże tapetą, zagrzybioną pod sufitem. Skakał trochę w górę i w dół, bo Matyldzie drżała dłoń. Zaraz jednak wzięła się w garść i uklękła na kanapie, kierując snop w dół, a później opuściła twarz tak, że włosy opadły na brudną posadzkę i zamiotły ją z kurzu. Tkwiła przez chwilę w tej nienaturalnej pozycji, po czym uniosła się, zgasiła latarkę i nakryła się kołdrą.
Nic tam nie ma.
Oznajmiła głosem bez wyrazu.
Tak jak mówiłam, to myszy na strychu.
Jesteś pewna? Ja też mogę tam zajrzeć. Zaoferowałam, chociaż nie miałam na to ochoty. Skrobanie nie ustało bowiem, a wręcz się nasiliło.
Kupimy trutkę i po problemie.
Wymamrotała, odpływając powoli w sen.
Śpij dobrze, Estera.
Dobranoc. A jednak nie usnęłam już więcej. Chociaż odgłosy umilkły po kwadransie albo może pół godzinie, pozostawiając dom w absolutnej, dzwoniącej w uszach ciszy, nie mogłam się zmusić do zamknięcia oczu. Byłam tak zmęczona, że to, co zobaczyłam nad ranem w pierwszym bladym świetle świtu, zrzuciłam na karb półsnu i majaków. Dzisiaj wiem, że to nie był majak. Za oknem stała postać. Ludzka sylwetka, tylko trochę jaśniejsza od porannej szarówki, ledwo wyłaniająca się z niej rozmytymi konturami. Była tak blisko, że gdyby wyciągnęła dłoń, mogłaby dotknąć szyby. Zniknęła, kiedy zamrugałam. Robienie porządków w domu Matyldy zajęło nam cały kolejny tydzień. Nie wiem, czy dziwaczne odgłosy powtórzyły się choć raz. Byłam tak zmęczona, że spałam jak kamień każdej nocy. Zresztą tak samo jak moja przyjaciółka. Zaczęłyśmy pracę od łazienki, bo była najmniejszym pomieszczeniem, ale nawet to nas przerosło. Okazało się, że przez wilgoć i lata zaniedbań wszędzie zgromadziła się gruba na dwa palce warstwa kurzu. Po usunięciu więc przeterminowanych kosmetyków i sparciałych ręczników zszedł nam cały dzień na szorowaniu kafelków, fug, wypędzaniu pająków i odkamienianiu armatury. Mimo że uprzątnęłyśmy jak się tylko dało, nadal wszystko wyglądało okropnie. Matylda przy obiedzie pewnego dnia powiedziała mi, że spróbuje sprzedać dom, ale nie nastawia się na sukces. Było raczej pewne, że ktokolwiek kupi działkę, to nie z powodu budowli, tylko ziemi uprawnej i zapewne zmieni dom w stodołę albo magazyn lub go po prostu rozbierze.
Nie będę po nim płakać.
Powiedziała Matylda zdecydowanym głosem, ale i tak widziałam, jak wyrzucając do wielkiego worka szminki matki, usiłuje powstrzymać łzy.
Szło nam co prawda jak po grudzie, ale było widać efekty. Z kuchni poznikały stare produkty spożywcze i martwe owady z szafek. Podręczniki, książki, płyty i ubrania Antosia postanowiłyśmy wspólnie oddać na rzecz lokalnego domu dziecka, więc czekały spakowane w przedpokoju. Powoli znikały wszystkie przedmioty osobiste. Te rzeczy, które czynią dom nie tylko czterema ścianami, ale przede wszystkim fortecą, tworem prawie żywym, nośnikiem emocji i wspomnień domowników. Matylda wyrzuciła podniszczone, zużyte sukienki matki, kolekcję czasopism motoryzacyjnych ojca, kapcie, szlafroki, rozpadające się w palcach książki, nadtłuczone filiżanki i swoje własne pamiątki. Wrzucała do foliowych worków plastikową biżuterię, którą nosiła jako mała dziewczynka, swoje stare zabawki w większości z drugiej ręki, więc nie nadające się już do niczego, buciki, wstążki do włosów i pocztówki. Zapytałam, czy nie chce niczego zachować, ale pokręciła tylko głową. To wszystko było przytłaczająco smutne. Gdy ona siedziała na klęczkach wśród śmieci, próbując wyłuskać z nich pamiątki albo cokolwiek cennego, wartego zachowania, ja szwendałam się po domu i podwórzu, nie mając nic do roboty. Napawałam się trochę latem, które tutaj było odczuwalne bardziej niż w mieście, a przy tym było znacznie piękniejsze niż tam. Złote, czyste, świeże i pachnące od zboża i kwiatów. Za dnia wszystko wydawało się wprost wyjęte z bajki, ale nocą... W końcu któregoś dnia udało mi się odpocząć na tyle, by nie przespać cięgiem 8 godzin. Obudziłam się, zerknęłam na zegarek położony obok kanapy i odkryłam, że jest 4:00 nad ranem. Chciało mi się pić, więc naciągnęłam skarpety, podłoga robiła się bardzo zimna, kiedy na zewnątrz spadała temperatura i poszłam do kuchni. Byłam nadal nieco zaspana, gdy nalewałam sobie wody, ale nie mogłam zrzucić tego, co się wydarzyło na karb snu. To była prawda. Za ścianą, w pokoju Antosia, ktoś był. Ktoś krzątał się tam, to było wyraźnie słyszalne. Chodził, odsunął krzesło, usiadł. Poza tym odczułam obecność. Tak po prostu, jak wtedy, kiedy jesteśmy sami w mieszkaniu i ktoś do niego wejdzie, nawet bezgłośnie. To czuć, byłam pewna, że ja i Matylda nie jesteśmy tu same. Ale kto mógł włamać się w środku nocy do domu na takim odludziu? I po co? Przecież tutaj nie było nawet nic do zrabowania. Ostrożnie postąpiłam parę kroków w stronę korytarza. Matylda nadal spała. Słyszałam jej lekkie pochrapywanie i straciłam nadzieję, która przedtem we mnie wykiełkowała, że to może ona chodzi po pokoju brata, bo za nim tęskni. Nie wiedziałam, co robić, stojąc tak w ciemnym korytarzu ze szklanką wody w dłoni. Zamarła ze strachu, kiedy w szparze pod drzwiami pokoju Antosia zapaliło się nagle światło.
Szklanka wypadła mi z palców, roztrzaskała się i zimna woda ochlapała mi stopy. Wrzasnęłam jak opętana, cofając się do kuchni. Zaraz potem obudzona moim krzykiem Matylda przybiegła do kuchni, przeskakując rozsądnie rozpryśnięte szkło.
Co się stało?
Zapytała czujnie, podchodząc do mnie i badając wzrokiem moją twarz.
Pokaleczyłaś się?
Słuchaj, w pokoju twojego brata ktoś jest, wymamrotałam.
Jak to?
Ktoś po nim chodził, przed chwilą zapalił światło. Jęknęłam. Boże, przysięgam, że mi się nie przywidziało. Kto to może być?
Jesteśmy tu same,
Zapewniła przyjaciółka, ale widziałam, że też zrobiła się nerwowa.
Sprawdzę to.
Pójdziemy razem, powiedziałam, ale pokręciła głową.
To mój dom. Jestem za niego odpowiedzialna. Zostań tu, jakby coś, to w salonie jest przecież telefon stacjonarny. Zadzwonisz po pomoc.
Dobra, wydusiłam, uspokajając oddech. Proszę, bądź ostrożna. Matylda wyciągnęła z kuchennej szuflady nóż do mięsa i tak uzbrojona ponownie przeskoczyła potłuczoną szklankę i zniknęła mi z oczu. Skrzypnęły drzwi do pokoju Antosia, ale nie usłyszałam krzyku. Czyli się pomyliłam? Jak mogłam się pomylić? Po chwili przyjaciółka wróciła, zupełnie spokojna i blada. Wyglądała jak upiór, gdy pojawiła się w drzwiach kuchni, wymęczona, poszarzała i smutna.
Pusto,
oznajmiła, odkładając nóż.
Pomożesz mi posprzątać szkło?
Jasne. Mruknęłam, chwytając szufelkę i szmatkę. Nikogo tam nie było?
Nikogo,
potwierdziła. A światło?
Czasem tak tutaj bywa. Zapala się samo albo samo gaśnie. Może to przez stare bezpieczniki, nie wiem, nie znam się na elektryczności.
Trudno mi było w to uwierzyć, ale ja też się na tym nie znałam. Być może istotnie światło w domu Matyldy żyło własnym życiem. Tylko dlaczego jak dotąd coś podobnego się nie zdarzyło? Byłyśmy przecież tutaj już od tygodnia. Odsunęłam te myśli, uprzątnęłyśmy wspólnie podłogę i wróciłyśmy do salonu. Jeszcze dwukrotnie wstawałam i wychodziłam na korytarz, by sprawdzić, czy za zamkniętymi drzwiami pokoju Antosia nie rozlewa się plama światła, ale było ciemno i cicho. Byłyśmy w domu Matyldy już prawie 2 tygodnie i nasza praca powoli dobiegała końca. Chociaż zdawało się na początku, że będzie to syzyfowa praca, zdołałyśmy opróżnić dom z zalegającej w nim i gnijącej przeszłości, tak, że był gotowy na sprzedaż. Podczas ostatniej wizyty w najbliższym miasteczku, tym, w którym znajdował się dworzec oddalonym pół godziny pieszej wędrówki stąd, kupiłyśmy bilety powrotne i z nadrukowanej na nich daty wynikało, że pozostały nam tylko 2 noce w tym miejscu.
Przywykłam do tego domu. Początkowo sprawiał dziwne wrażenie, dość upiorne, jeśli mam być szczera. Jednak z czasem oswoiłam się z nim i polubiłam go. Już nie zdawały mi się odrażające plamy wilgoci na ścianach, zardzewiałe sprzęty ani zachwaszczony ogród. Było tu tyle przestrzeni, że wprost nie mogłam sobie wyobrazić powrotu do miasta, do wynajmowanego małego mieszkanka. Ta przestrzeń miała swoje wady. Lubiła mamić wzrok, oszukiwać mnie, że kiedy patrzę w jakiś punkt na polach upstrzonych plamami maków i chabrów, w kąciku oka dostrzegam postać nadchodzącego człowieka. Za każdym razem, gdy tak było, serce zatrzymywało mi się na chwilę w piersi, ale wkrótce zrozumiałam, że to tylko nieprzyzwyczajenie do takich widoków, do pustki. Nigdy nikt nie nadchodził ścieżką. Nie było tutaj żadnych ludzi. Matylda w przeciwieństwie do mnie marniała w oczach. Choć udało nam się dopiąć swego, osiągnęłyśmy cel. Dom był czysty, odgruzowany z pleśni starości. Ona była milcząca, przygaszona i podłamana. Zrzucałam to na karb żałoby po rodzinie, której członkowie przecież tutaj umarli. Właśnie w tym domu, na kanapie, na której sypiałyśmy obie, w pokoju Antosia. Ta myśl była ciężka także dla mnie, ale przecież prawie każdy stary dom nosi na sobie znamię śmierci, więc łatwiej było mi się z tym pogodzić. Z kolei Matylda chyba nie radziła sobie z tą myślą zbyt dobrze. Zaczęłam ją widywać wieczorami po kolacji, jak wychodzi na ganek i długo, bardzo długo wpatruje się w horyzont. Nie odpowiadała mi wtedy na pytania, tylko gapiła się w nicość, jakby na kogoś albo na coś czekała. Czasem nocą, gdy wychodziła do łazienki albo po wodę, zdawało mi się też, że coś szepcze do siebie, ale myślałam, że to modlitwy. Była bardzo wierząca, odkąd ją znałam, więc nie było to nawet dziwne. W ciągu 2 tygodni schudła tak, że zostały z niej skóra i kości, chociaż jadła tyle, co ja. Musiało ją zżerać zmartwienie i żal, a ja strasznie się tym martwiłam. To miejsce, ten dom nie służył jej, był dla niej zły, powinna go opuścić. To samo powiedziałam jej naszej przedostatniej nocy.
Wiesz, zastanawiam się, czy nie chciałabym jednak tu zostać.
Powiedziała nieobecnym głosem.
Tak bardzo brakuje mi tego domu, kiedy jestem w mieście.
Nigdy nie sprawiałaś takiego wrażenia.
Ale to prawda. Tu jest tak pięknie, sama widzisz. Nie wiem, czy chcę sprzedawać mój dom rodzinny.
A studia? Praca?
Są ważniejsze rzeczy.
Przecież możesz zrobić magistra i tu wrócić, prawda? Pokręciła głową. Zdawała się zbita z tropu, jakby błądziła myślami gdzie indziej. Gdy usypiałam, pomyślałam nawet myślą, która była jakby nie moja, nazbyt poetycka, że dom wysysa coś z Matyldy, pozbawiając ją energii i sił.
W dniu naszego wyjazdu byłam gotowa już o świcie, choć pociąg odjeżdżał w południe. Pozbierałam swoje rzeczy, uczesałam włosy i wypiłam kawę, gotowa do pożegnania z tym miejscem. Chociaż związałam się z nim w jakiś sposób, to, co działo się z Matyldą, było zbyt niepokojące, bym mogła dłużej cieszyć się pobytem w samotni. Matylda wstała później. Weszła do kuchni, sunąc jak duch, jakby nie miała sił w stopach, zjadła śniadanie i uśmiechnęła się do mnie ponuro. To co, zbierasz się do wyjazdu? Spytałam dziarsko.
Ja tu zostanę,
oznajmiła. Ale dlaczego? Masz przecież bilet, wszystko załatwione.
Chcę tu zostać. To prywatna sprawa.
Ale miałyśmy plany na resztę wakacji. Poza tym zostawisz mnie samą?
Poradzisz sobie.
Pomogłam ci, a ty mi się tak odwdzięczasz?
Jestem ci wdzięczna. Jesteś dobrą przyjaciółką. Ale ja chcę, muszę tu zostać. Ty nie.
Mogę wyjechać później, zostać z tobą do końca wakacji. Oświadczyłam, ale wbiła we mnie rozszerzone strachem zielone oczy. Były bardzo przekrwione.
Nie!
Zareagowała bardzo gwałtownie, uderzając dłońmi o stół. Jezu, dobrze! Co się dzieje? Martwię się o ciebie, Matylda.
Wyjedź, po prostu wyjedź. Muszę pobyć sama.
Chodzi o żałobę, tak? Myślę, że potrzebujesz, żeby jednak ktoś przy tobie był.
Zabieraj się stąd!
Wstała i wyszła, a ja zostałam w kuchni z kompletnym mętlikiem w głowie. Matylda była zawsze spokojna, wyciszona, nieśmiała. Nigdy nie słyszałam w jej głosie podobnej desperacji, no i nigdy nie miała przede mną sekretów. Zanim przyszło mi się pożegnać z tym miejscem, jak się później okazało na zawsze, usiadłam jeszcze na rozłożonej kanapie, na której co noc sypiałyśmy, by sprawdzić, czy na pewno upchnęłam do torby wszystko, co potrzeba. Przejrzałam bagaż, upewniając się, że nie będę musiała tu wracać, a kiedy go odstawiałam, usłyszałam to samo skrobanie, co pierwszej nocy. Było słabsze, dochodziło spod ściany, głębiej niż ostatnio, ale natychmiast zmroziło mnie tak jak wtedy. Był jednak dzień, a nie noc, pora strachów, więc miałam też w sobie więcej odwagi. Pod kanapą było bardzo ciemno, sięgnęłam zatem po latarkę, nakierowałam strumień światła w dół i uklękłam obok kanapy, aby zajrzeć pod spód. Wewnątrz kuliło się coś, co dopiero po długim czasie, po wielu dniach namysłu i wracania do tego widoku, zdołałam nazwać w myśli kobietą. Poświeciłam jej prosto w twarz, co musiało sprawić ból, bo dotąd przecież żyła w cieniu i przeraziłam się, bo przez ułamek sekundy byłam pewna, że to Matylda. Ale przecież Matylda brała właśnie prysznic w łazience. To nie było możliwe. To musiała być jej matka.
Podobna jak dwie krople wody, tylko że ta, która mieszkała pod kanapą wśród pajęczyn i kurzu, nie była człowiekiem. Nigdy nie udało mi się zrozumieć, czym była, ale też nigdy nie przestałam o tym myśleć. Była wychudła, ubrana w strzęp sukienki w kwiaty. Paznokcie u dłoni miała żółte i długie, to nimi drapała podłogę, próbując pewnie bezskutecznie przesunąć swoje słabe, pozbawione życia ciało w stronę, którą pamiętała, znała, w stronę córki i swego dawnego życia. Słyszała głos Matyldy, czuła jej zapach, zobaczyła twarz. To musiało ją rozbudzić, przywołać. Ale mimo to była zbyt słaba, by wydostać się z własnej pułapki i zrobić coś prócz bezradnego wydrapywania rys w drewnie. Jej skóra była szara, kruszyła się na kościach. Nie miała zbyt wielu włosów, ich miedziany, rudy kolor był raczej popielaty, wypłukany i nijaki. Zostało z niej niewiele więcej niż rozciągnięty na kościach kurz, popiół. Tym właśnie mi się wydawała, kurzem i pyłem. Ale jednocześnie poruszała się niemrawo, oślepiona latarką. Przesunęłam odruchowo snop światła w prawo, nie chcąc jej oślepić, czymkolwiek była, cieniem, duchem czy upiorem, i zobaczyłam na podłodze miseczkę, taką samą jak te, z których jadłyśmy z Matyldą. Zrozumiałam, czemu Matylda tak schudła. Gdy wychodziła podczas posiłków, twierdząc, że woli jeść sama, zanosiła swoje porcje temu, co mieszkało pod kanapą. Ale jakiekolwiek posiłki podawała matce, czy też raczej pozostałości po niej, zostawiały na zakurzonej, niemal białej podłodze plamy, jakby ta istota wyjątkowo niechlujnie siorbała, albo jakby jej wymęczone ciało nie przyjmowało pokarmu i zwracała każdy łyk. Oczy tego, co mieszkało pod kanapą, zwróciły się prosto na mnie. Dwie zapadnięte, zielone, rozmyte plamy. I poczułam, wiedziałam, że mnie nie poznało. Nie byłam jej córką, nie byłam jej Matyldą, byłam obca. Zanim zareagowało, zanim choćby ruszyło słabą, chudą łapą z żółtymi pazurami, chwyciłam torbę, rzuciłam latarkę i wybiegłam stamtąd, raz na zawsze. Wróciłam, żeby zobaczyć się z Matyldą jeszcze w tym samym roku, w grudniu. Podróż była udręką, a na miejscu nikt mi nie otworzył i musiałam wracać na mrozie. Moja przyjaciółka nigdy nie wróciła na uczelnię i nigdy już nie usłyszałam od niej ani słowa. Latem 2020 roku postanowiłam pojechać tam jeszcze raz, żeby przekonać się, czy Matylda w ogóle żyje, choć byłam pewna, że skoro pozostała w tym domu, to jej egzystencja nie ma zbyt wiele wspólnego z prawdziwym życiem. Dotarłam na miejsce własnym samochodem, dziwiąc się, że okolica w ogóle się nie zmieniła. Dalej było tak samo pusto, cicho, spokojnie. Wszystko tonęło w pomarańczowo-różowych barwach wieczoru, takich magicznych, pięknych, szybko przechodzących w fiolet i czerń.
Zaparkowałam na środku żwirowej drogi, wysiadłam i stanęłam przed ogrodzeniem, które przeżarte rdzą zdawało się być kruche, jakby miało rozpaść się pod najlżejszym dotknięciem. Ogród zarósł tak, że ledwie widziałam okna znad zdziczałych kwiatów, pokrzyw i bluszczu. Szyby były matowe, nieczyszczone od wielu lat i pomyślałam, że Matyldy od dawna tutaj nie ma, a to wszystko, co działo się 23 lata temu, tylko mi się zdawało, przyśniło. Matylda! Krzyknęłam, a echo poniosło się po polu. Już nie czułam tu jego wspaniałego bezkresu, przestrzeni, wolności. Było teraz tylko straszne, odstręczające i samotne. Matylda? Powtórzyłam. Jesteś tam? Czekałam przez kwadrans, oparta o pokrywę silnika, paląc papierosa za papierosem. Patrzyłam czujnie na dom, ogród, furtkę, nasłuchując kroków albo choćby skrzypnięcia deski. Już miałam wracać do samochodu i odjechać, kiedy w oknie dostrzegłam twarze. Tak, Matylda tam była. Nigdy nie opuściła tego domu. Teraz jej oblicze było jednak zupełnie nieznajome, martwe, szare i odległe. Otaczające ją istoty, jej brat, ojciec, matka, byli dokładnie tacy sami. Ludzie popiołu, ciemności i cieni. Cóż, przynajmniej nie była tam sama. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, będę wdzięczna za polecanie podcastu znajomym i subskrybowanie kanału. Dzięki i do usłyszenia.